Convenience Store Concept to nowatorskie podejście do biznesu we współczesnej gastronomii. Założeniem tego konceptu jest ograniczenie ilości sprzętu potrzebnego w lokalu gastronomicznym, co za tym idzie ograniczenie ilości zużytej energii elektrycznej, ograniczenie strat produktów, a co najważniejsze, ograniczenie ilości potrzebnego personelu.
Pomysł na Inspiration Day powstał już kilka lat temu. Nasi koledzy w Norwegii uruchomili ten projekt i okazało się po kilku latach, że jest to bardzo trafiona koncepcja dla rynku gastronomicznego. W dzisiejszych realiach zmieniających się czasów, kiedy mamy coraz mniej rąk do pracy i koszty bardzo rosną, tego typu koncepcja staje się wręcz konieczna do wprowadzenia w wielu lokalach gastronomicznych. Organizując Inspiration Day w Polsce, zaprosiliśmy najlepszych dostawców produktów convenience, jacy są dostępni w Polsce. Również zaprosiliśmy wybranych, wyselekcjonowanych naszych partnerów i klientów. I mam nadzieję, że ta cała formuła, którą zaprezentujemy dzisiaj, spełni oczekiwania i mam nadzieję, że to wydarzenie wejdzie na stałe w nasz kalendarz działań.